Witam Was w kolejnym odcinku Wujek z Ameryki.
Dive right in, let's go. Do more than dipping your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah.
Za mną stoi nie tylko zwykły supercar, nie tylko zwykłe Ferrari, ale to auto już należy do wyższej półki hypercars. Na przykład jak McLaren Senna, Bugatti, a może nawet i Pagani.
Ferrari S F dziewięćdziesiąt.
A na dodatek w moim ulubionym kolorze Rosso Scuderia to taki klasyczny czerwony Ferrari. Dlaczego Ferrari nazwało to auto S F dziewięćdziesiąt? Już Wam mówię, S F, Scuderia Ferrari. dziewięćdziesiąt to jest oznakowanie dziewięćdziesiątej rocznicy Ferrari. Więcej historii, to w dwa tysiące dziewiętnastym roku Formuła jeden była też nazwana S F dziewięćdziesiąt, która była prowadzona przez Charles Leclerc i Sebastian Vettel. Niestety nie wygrali, ale stanęli na podium w trzecim miejscu. Tak jak mówiłem, to Ferrari nie jest zwykłe. To jest pierwsze Ferrari, które było produkowane w hybrid. Silnik V osiem na Twin Turbo produkuje lekko ponad tysiąc koni. A na dodatek nie jeden, ale trzy silniki elektryczne. Jeden, który się znajduje pomiędzy skrzynią a silnikiem i dwa w przednich osiach. Nienormalne, ale bardzo ciekawe. No i jeszcze ciekawe, jak to z... Tak jak wszystkie hypercars, to nie jest tanie auto. Koszty kupna zaczynają się od sześćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Zależy jeszcze od pakietu, który może wybić cenę aż do ośmiuset tysięcy. Wow! osiemset tysięcy baksów? Troszkę nienormalna cena za auto, ale go go stać, no to go stać. Wejdziemy do środka, obczajcie tutaj ten kluczyk. Taki fajny, mały, wygląda nawet jak jakaś zapalniczka. Dobra. Powiem Wam, że to auto jest no w miarę wygodne, a szczególnie dla osoby jak ja, która ma metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Jedna rzecz, która mi się bardzo podoba w każdym Ferrari, to, że w środku jest po prostu takie basic, to znaczy podstawowe. Nie ma trzydzieści czy czterdzieści guzików jak niektóre auta, albo ekran na pięćdziesiąt centymetrów, tylko ma no takie podstawowe pokrętełko. Zobaczcie. Raz, dwa i trzy. To, co ma być w Hypercar, a reszta, no to ma zapisać. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to nie zapomnij kliknąć subscribe i dzwonek z boku.
Wow, nie spodziewałem się tego, tych wszystkich tutaj ekranów jak w statku kosmicznym, no ale nie klasyczne Ferrari, ale tak samo nie pięćdziesięciocentymetrowy ekran jak w Tesli. Dobra, czas na cold starta tego auta, zobaczymy, jak drze ryja, poczekajcie. O! Jest! Czekaj, jest, coś się dzieje. Silnik chodzi. To V osiem na Twin Turbo, no a teraz trochę gazu.
Signal lost.
Czas na przejażdżkę, ale to nie koniec. Mam jeszcze jedną dla Was małą niespodziankę, także czekajcie, spokojnie. Dużo jazdy, ale jesteśmy. Wow! Moja opinia na tym aucie się naprawdę zmieniła. Przyspieszenie, handling, komfort tego auta jest spoza tej planety. Naprawdę, to auto jest jedne z najlepszych aut, które w życiu jeździłem. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, nie skończy się to video bez akcji, także mamy nasze Ferrari tysiąc koni i legendarne amerykańskie auto Tesla Model Plaid. Niby, że to auto robi wszystko na ulicy.
Wait a minute.
Także zaraz się wszystko okaże, zobaczymy, już chyba wiecie, co się następne będzie działo. Teraz przedstawiam Wam właściciela Tesli, mój bardzo dobry kolega i oczywiście następny Kamil. Kamil, chodź, powiedz coś na ten temat, co myślisz, że się stanie, jeżeli ścigniemy się Teslą na tą tysiąc koni Ferrarki?
Myślę, że się stanie to, co zawsze się dzieje.
To znaczy?
Te auto jeszcze nie przegrało ani jednego wyścigu, więc miejmy nadzieję, że tak zostanie po dzisiejszym dniu, ale kto wie, no piękne auto, dużo koni, zobaczymy, co się będzie działo.
Mamy auto za sto tysięcy dolarów i auto za siedemset tysięcy dolarów. Oba tysiąc koni. Jedziemy. Kamil, you're gonna do the count, the one, two, three.
Uh, with the honk, but hold on a second, bro. But uh, uh, we're gonna do this at forty.
Tak czterdzieści pięćdziesiąt, no.
Uh,
Dobra.
Sam się bardzo zastanawiam, co się stanie, bo to auto naprawdę, powiem wam, za... ale jeździłem raz tym Teslą Plaidem i byłem po prostu w szoku. Także nie będę zdziwiony, jeżeli ta Tesla wpie Ferrarkę za siedemset koła.
Hello there.
Beginning countdown. Three, two, one. Fatality.
Wow, that thing is fast because this Tesla is untouchable. Like, I leave everything far away.
Niestety z trójeczki zarzuciło nas całkiem na bok i Tesla nas rozjechała. Myślę, że powinniśmy na highway wskoczyć i zrobić powtórkę.
Round two. Three, two, one.
Oh, not good.
Fatality.
Niestety, ale wyścig numer dwa dostaliśmy w pierdol. sześćdziesiąt pięć mil na godzinę na autostradzie, na czwórce i to p***one auto mieli kołami. No to są, nie są zimówki, jest zimno na polu, także nie będzie się kleiło. No ale myślę, że powtórkę zrobimy w lecie. Dawać. Muszę, muszę uważać. sto dziewięćdziesiąt dwa. Dawaj, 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 dawaj. Lecieliśmy Ferrarką dwieście na godzinę, gdzie Tesla by na pewno tego nie zrobiła. <laughs> Kamil. Dobra, przegraliśmy. Czekajcie, czekajcie. Przegraliśmy, to jest już wiadome. Może by się to nam udało wygrać lub być blisko, jeżeli by było to lato, opony by były nie letnie, a zimowe i ciepło było i tak dalej. Ale teraz mam, mamy coś specjalnego dla pana Kamila, żeby mina troszkę opadła. Chodź, chodź, ja ci powiem blisko i na ucho, tak? Kamil, jak was zgubiliśmy i przegraliśmy ten wyścig, to wiesz, co my zrobiliśmy?
Nie.
Polecieliśmy tą Ferrarką dwieście mil na godzinę.
No to mam czyli, że to jest jakiś rekord, bo ja dwieście jeszcze.
Moje emocje, stary, moje emocje w aucie. Myślałem, że się popłaczę przez chwilę, bo jesteśmy p***ci i przeżyliśmy to. Jadąc dwieście mil na godzinę w zimę, jest zero stopni na, na polu, na letnich oponach to jest po prostu po***ne. Ale co my nie robimy dla was? No come on. Nic. Musi być akcja. Musi, musi, musi. I się... Że przegraliśmy wyścig? Wygraliśmy na końcu. Musimy się pożegnać. Jeżeli lubicie materiał, lajka, komentarz i widzimy się na następnym odcinku Wuja z Ameryki.